Nazywam się Magdalena i to jest historia o tym, jak prawie straciłam wszystko, co kochałam najbardziej, przez chwilę słabości. W wieku trzydziestu jeden lat myślałam, że mam wszystko pod kontrolą. Będąc osiem lat po ślubie z Tomaszem, utalentowanym i odnoszącym sukcesy architektem, nasze życie wydawało się idealne w oczach wszystkich. Mieliśmy piękny dom, obiecujące kariery i plany założenia rodziny w najbliższej przyszłości. Uważałam się za szczęśliwą i spełnioną, ale nie wiedziałam, że wkrótce stanę w obliczu największej burzy w moim życiu. Wszystko zaczęło się pewnego wiosennego poranka. Tomasz postanowił o taras naszego domu, projekt, który planował od miesięcy. Będzie wspaniale, kochanie, powiedział z entuzjazmem, pokazując mi rysunki, które przygotował. Uśmiechnęłam się, zarażona jego podekscytowaniem, nie wyobrażając sobie, że ta renowacja na zawsze zmieni nasze życie. W dniu, gdy ekipa budowlana przybyła, pracowałam zdalnie w domu. Słyszałam hałas ciężarówek i męskie głosy na podwórku, ale pozostałam skupiona na moim laptopie, dopóki nie zadzwonił dzwonek do drzwi. Kiedy otworzyłam, stanęłam twarzą w twarz z parą intensywnych zielonych oczu, które patrzyły na mnie z ciekawością. To był Karol, kierownik ekipy budowlanej. Dzień dobry, pani. Jestem Karol, jesteśmy tu, aby o taras, powiedział z uśmiechem, który rozjaśnił jego młodą twarz. Miał zaledwie dwadzieścia jeden lat, ale jego obecność była uderzająca. Wysoki, z szerokimi ramionami i skórą opaloną od pracy na świeżym powietrzu, Karol emanował wibrującą energią, która zaskoczyła mnie nieprzygotowaną. Ach, tak, oczywiście, wyjąkałam, czując się dziwnie niezręcznie. Proszę zaczynać. Mój mąż zostawił wszystkie instrukcje. W kolejnych dniach starałam się trzymać z daleka od ekipy budowlanej, ale nieuniknione było przypadkowe natknięcie się na Karola od czasu do czasu. Każde przypadkowe spotkanie sprawiało, że moje serce biło szybciej w sposób, jakiego nie czułam od lat. Próbowałam ignorować te uczucia, mówiąc sobie, że to tylko przelotne zauroczenie, coś nieszkodliwego. Potem Tomasz ogłosił, że musi wyjechać służbowo na dwa tygodnie. To ważny projekt, kochanie. Nie mogę odmówić, wyjaśnił, całując mnie delikatnie przed wyjazdem. Poczułam mieszaninę niepokoju i winy, widząc go odjeżdżającego, świadoma pociągu, jaki czułam do Karola. Gdy Tomasz był daleko, napięcie między mną a Karolem rosło wykładniczo. Nasze spojrzenia krzyżowały się coraz częściej, a ja zaczęłam znajdować wymówki, by być w pobliżu, gdy pracował. Pewnego dnia, gdy podawałam wodę ekipie, Karol podszedł do mnie. Pani chyba czuje się trochę samotna bez męża, skomentował nonszalancko. Proszę, mów mi Magdalena, odpowiedziałam, czując dreszcz przebiegający wzdłuż kręgosłupa.
I tak, dom jest bardzo cichy bez niego. Od tego momentu nasze rozmowy stały się coraz częstsze i bardziej osobiste. Karol opowiedział mi o swoich marzeniach, by zostać architektem, o tym, jak zaczął pracować w budownictwie, aby opłacić studia. Zorientowałam się, że dzielę się z nim własnymi aspiracjami, lękami i wątpliwościami. Było łatwo z nim rozmawiać, niebezpiecznie łatwo. Pewnego popołudnia, gdy omawialiśmy niektóre szczegóły renowacji, nasze palce przypadkowo się dotknęły. Ten kontakt, choć krótki, wysłał falę elektryczności przez moje ciało. Spojrzałam na Karola i zobaczyłam w nim odbicie pożądania, które sama czułam. Zanim zdążyłam pomyśleć, jego usta były na moich, a ja odwzajemniłam pocałunek z pasją, która mnie przeraziła. Gdy się rozdzieliliśmy, zdyszani, rzeczywistość tego, co zrobiliśmy, uderzyła mnie jak piorun. To nie może się powtórzyć, wymamrotałam, bardziej do siebie niż do niego. Karol skinął głową, wyglądając na równie zdezorientowanego jak ja, i szybko wrócił do pracy. Tej nocy, leżąc samotnie w łóżku, byłam pochłonięta poczuciem winy. Jak mogłam to zrobić Tomaszowi? Ufał mi, kochał mnie, a ja zdradziłam go pocałunkiem. Ale choć czułam się winna, nie mogłam zaprzeczyć pociągowi, jaki czułam do Karola. To było tak, jakby obudził we mnie część, która od dawna spała. Następne dni były udręką. Unikałam Karola jak mogłam, ale za każdym razem, gdy się widzieliśmy, napięcie było wyczuwalne. Kilka razy próbował ze mną porozmawiać, ale zawsze znajdowałam wymówkę, by się oddalić. W głębi duszy wiedziałam, że jeśli znowu zostaniemy sami, nie będę mogła się oprzeć. Przedwczesny powrót Tomasza był zarówno ulgą, jak i szokiem. Kiedy zobaczyłam go wchodzącego przez drzwi tydzień wcześniej niż planowano, poczułam mieszaninę radości i paniki. Niespodzianka, kochanie, wykrzyknął, mocno mnie obejmując. Udało mi się wszystko przyspieszyć i wróciłem wcześniej do ciebie. Kropka. Próbowałam zachowywać się normalnie, ale Tomasz szybko zauważył, że coś jest nie tak. Wszystko w porządku, Magda, zapytał zaniepokojony. Wydajesz się spięta. Wymusiłam uśmiech. Tylko zmęczona. Praca była intensywna, skłamałam, nienawidząc się za każde fałszywe słowo, które wychodziło z moich ustęp. W kolejnych dniach robiłam wszystko, co w mojej mocy, aby uniknąć spotkania Tomasza i Karola. Ale los miał inne plany. Pewnego popołudnia, gdy Tomasz sprawdzał postępy renowacji, Karol pojawił się nieoczekiwanie. Zobaczyłam dokładny moment, w którym ich spojrzenia się spotkały i moje serce na chwilę się zatrzymało. Ty musisz być Karol, powiedział Tomasz, wyciągając rękę. Świetną pracę tu wykonujecie. Karol uścisnął jego dłoń, rzucając mi szybkie spojrzenie. Dziękuję, proszę pana. Staramy się jak najlepiej. Rozmowa między nimi była krótka i profesjonalna, ale dla mnie wydawała się wiecznością. Kiedy Karol w końcu odszedł, poczułam, jakbym znowu mogła oddychać.
Myślałam, że udało mi się uniknąć katastrofy, ale myliłam się. Kilka dni później otrzymałam wiadomość od Anny, najlepszej przyjaciółki Tomasza. Musimy porozmawiać. To pilne. Spotkałam Annę w kawiarni niedaleko domu. Gdy tylko usiadłam, przeszła od razu do sedna. Magdalena, widziałam cię z tym chłopakiem z budowy innego dnia. Wyglądaliście na bliskich. Poczułam, jak krew zamarza mi w żyłach. Anna, to nie jest to, co myślisz, zaczęłam mówić, ale ona mi przerwała. Słuchaj, nie wiem, co się dzieje, ale Tomasz jest moim przyjacielem od lat. Zasługuję na to, by wiedzieć, jeśli coś jest nie tak. Błagałam ją, żeby nic nie mówiła, obiecałam, że to nieporozumienie, ale widziałam w jej oczach, że moje słowa jej nie przekonały. Wyszłam z kawiarni czując, że mój świat zaraz się zawali. Tego wieczoru, gdy Tomasz wrócił do domu, natychmiast zauważyłam, że coś jest nie tak. Jego twarz była poważna, oczy pełne bólu, jakiego nigdy wcześniej nie widziałam. Magdalena, powiedział, jego głos lekko drżał, czy jest coś, o czym chcesz mi powiedzieć? W tym momencie wiedziałam, że nie mogę już dłużej kłamać. Łzy zaczęły płynąć, gdy wyznałam wszystko, pociąg do Karola, pocałunek, poczucie winy, które mnie pochłaniało. Tomasz słuchał w milczeniu, jego twarz była maską rozczarowania i zdrady. Kiedy skończyłam, powoli wstał. Potrzebuję czasu, to wszystko, co opowiedział, zanim wyszedł przez drzwi, zostawiając mnie samą z moim żalem. Spędziłam noc bez snu, płacząc i zastanawiając się, jak mogłam zaryzykować wszystko, co mieliśmy, dla chwili słabości. Około trzeciej nad ranem usłyszałam pukanie do drzwi. Moje serce podskoczyło, myśląc, że to może być Tomasz, ale kiedy otworzyłam, zobaczyłam Karola stojącego tam. Widziałem, jak twój mąż wychodził, powiedział, jego oczy pełne troski. Wszystko w porządku. Przez chwilę byłam kuszona, by rzucić się w jego ramiona, szukać pocieszenia w namiętności, którą dzieliliśmy. Ale patrząc na Karola, wszystko, co zobaczyłam, to błąd, który prawie zniszczył moje życie. Musisz odejść, powiedziałam, mój głos był stanowczy mimo łez. To, co się między nami wydarzyło, było błędem, Karolu. Błędem, który nigdy więcej się nie powtórzy. Wydawał się zraniony, zdezorientowany. Ale Magdaleno, to, co czuliśmy. Nie, przerwałam. To, co czuję do mojego męża, jest prawdziwe. To całe życie miłości i partnerstwa. To, co się stało z tobą, było chwilowym szaleństwem. Proszę, odejdź i nie wracaj więcej. Zamknęłam drzwi, opierając się o nie i osuwając się na podłogę, pozwalając łzom płynąć swobodnie. W tym momencie obiecałam sobie, że zrobię wszystko, aby uratować moje małżeństwo, jeśli tylko Tomasz da mi szansę. Nadszedł ranek, a wraz z nim Tomasz. Wyglądał na wyczerpanego, jakby też nie spał. Usiadł obok mnie na kanapie, zachowując dystans, który złamał mi serce. Myślałem przez całą noc, zaczął, jego głos był zachrypnięty.
Myślałem o nas, o wszystkim, co razem zbudowaliśmy. Magdaleno, kocham cię. Ale to, co zrobiłaś, to bardzo zraniło. Tomasz, tak mi przykro, szlochałam. Wiem, że słowa nie wystarczą, ale kocham cię bardziej niż cokolwiek innego. To, co się stało, było strasznym błędem i zrobiłabym wszystko, żeby cofnąć czas. Milczał przez długą chwilę, zanim znowu przemówił. Chcę spróbować, Magda. Nie będzie łatwo, ale myślę, że to, co mamy, jest warte walki. Poczułam falę ulgi i wdzięczności. Zrobię wszystko, Tomasz. Wszystko, żeby odzyskać twoje zaufanie. Pójdziemy na terapię małżeńską, zasugerował. I potrzebuję, żebyś była ze mną całkowicie szczera od tej pory. Żadnych więcej sekretów, żadnych kłamstw. Skinęłam głową, ocierając łzy. Obiecuję. Całkowita szczerość, zawsze. W kolejnych dniach i tygodniach Tomasz i ja ciężko pracowaliśmy nad odbudową naszego związku. Terapia pomogła nam zmierzyć się nie tylko z tym, co się wydarzyło, ale także z głębszymi problemami, o których nawet nie wiedzieliśmy, że istnieją. Nauczyłam się być bardziej otwarta w wyrażaniu moich uczuć, nie tłumić niezadowolenia, które mogłoby przerodzić się w urazę. Tomasz z kolei starał się wybaczyć. Były trudne momenty, noce, gdy cisza między nami wydawała się ogłuszająca. Ale były też chwile czułości, gdy widzieliśmy przebłyski miłości, którą zawsze dzieliliśmy. Co do Karola, uszanował moją prośbę i nie wrócił więcej. Tomasz zatrudnił inną ekipę do dokończenia remontu tarasu, proces bolesny kontynuuje tłumaczenie. Co do Karola, uszanował moją prośbę i nie wrócił więcej. Tomasz zatrudnił inną ekipę do dokończenia remontu tarasu, proces bolesny, ale konieczny dla naszego uzdrowienia. Mijały miesiące i powoli czuliśmy, jak nasze połączenie znowu się wzmacnia. Nie było tak samo jak przedtem, było inne, w pewien sposób głębsze. Przetrwaliśmy razem burzę i wyszliśmy z niej. Rok po incydencie Tomasz zaskoczył mnie specjalną kolacją w domu. Po deserze wziął moją rękę nad stołem. Magda, powiedział łagodnie, ten rok był najtrudniejszym w naszym życiu. Ale był to też rok, w którym naprawdę nauczyłem się, co to znaczy kochać kogoś. Nie tylko w dobrych chwilach, ale także w złych. Bardzo złych. Poczułam, jak łzy formują się w moich oczach. Tomasz, ja. Kontynuował, wybieram kochanie ciebie, Magdaleno. Każdego dnia. I chcę o ten wybór. Co opowiesz na odnowienie naszych ślubów? Nie mogłam powstrzymać płaczu, gdy go obejmowałam, szepcząc tak wielokrotnie. W tym momencie poczułam, że naprawdę jesteśmy gotowi na przyszłość, którą planowaliśmy tak dawno temu. Dziś, kiedy piszę tę historię, jestem w ciąży z naszym pierwszym dzieckiem.
Droga, która nas tu przyprowadziła, nie była łatwa, ale każde wyzwanie uczyniło nas silniejszymi, indywidualnie i jako para. Nauczyłam się, że prawdziwa miłość nie dotyczy tylko chwil szczęścia i namiętności. Chodzi o wybór pozostania, nawet gdy łatwiej byłoby odejść. Chodzi o przebaczenie, rozwój i odwagę stawienia czoła własnym błędom. Moja historia jest przypomnieniem, że wszyscy jesteśmy omylni, zdolni do popełniania błędów, które mogą głęboko zranić tych, których kochamy. Ale jest to również historia nadziei, pokazująca, że przy szczerości, zaangażowaniu i ciężkiej pracy można pokonać nawet największe przeciwności. Jeśli jest jedna lekcja, którą mogę się podzielić, to ta: doceniaj miłość, którą masz. Pielęgnuj ją, karm ją, chroń ją. Bo w końcu to miłość nas podtrzymuje, sprawia, że rośniemy i nadaje sens naszemu życiu. Patrząc wstecz, widzę, jak blisko byłam wyrzucenia wszystkiego przez chwilę słabości. Wdzięczność, którą czuję za drugą szansę, jest ogromna. Tomasz i ja nie jesteśmy idealną parą, nikt nie jest. Ale jesteśmy parą, która codziennie wybiera kochanie siebie nawzajem, ze wszystkimi niedoskonałościami i wyzwaniami, jakie to ze sobą niesie. Nasza historia wciąż jest pisana, dzień po dniu. I nie mogę się doczekać, aby zobaczyć, co przyniesie nam przyszłość, wiedząc, że cokolwiek się stanie, stawimy temu czoła razem. Gdy głaszczę mój brzuch, czując pierwsze ruchy naszego dziecka, nie mogę powstrzymać uśmiechu. Ta mała istota jest żywym dowodem na to, że miłość, gdy jest pielęgnowana i ceniona, może pokonać każdą przeszkodę. Taras, który kiedyś był sceną tyle zamieszania w naszym życiu, teraz jest naszym ulubionym miejscem do wspólnego relaksu. Czasami, siedząc tam późnym popołudniem, Tomasz i ja rozmawiamy o przeszłości nie z goryczą czy urazą, ale z mądrością, która przychodzi tylko poprzez doświadczenie i przebaczenie. Wiesz, powiedział mi Tomasz podczas jednego z tych popołudni, był moment, kiedy myślałem, że nigdy więcej nie będę mógł ci zaufać. Poczułam, jak moje serce ściska się na jego słowa, ale on kontynuował, trzymając moją rękę. Ale wtedy zdałem sobie sprawę, że zaufanie to nie jest coś, co po prostu istnieje lub nie istnieje. To coś, co budujemy razem, każdego dnia, z każdym wyborem, którego dokonujemy. Jego słowa głęboko mnie poruszyły, ponieważ ja również doszłam do tego wniosku. Każdy dzień był okazją do potwierdzenia naszego zaangażowania, do pokazania poprzez małe działania, że jesteśmy godni zaufania siebie nawzajem. Nasze życie seksualne, które początkowo mocno ucierpiało z powodu zdrady, powoli zaczęło się regenerować. Na początku była wahanie, prawie namacalny strach między nami. Ale z cierpliwością i otwartą komunikacją odkryliśmy na nowo intymność, którą zawsze dzieliliśmy. W rzeczywistości, w pewien sposób, nasza więź stała się jeszcze głębsza, ponieważ teraz byliśmy całkowicie bezbronni wobec siebie, bez tajemnic czy barier.
Proces planowania dziecka był kolejnym ważnym kamieniem milowym w naszej podróży do uzdrowienia. Decyzja o stworzeniu życia razem była ostatecznym dowodem na to, że przezwyciężyliśmy przeszłość i jesteśmy gotowi budować naszą przyszłość. Pamiętam wyraźnie dzień, w którym dowiedzieliśmy się, że jestem w ciąży. Zrobiliśmy test razem, nasze ręce drżały z niepokoju, gdy czekaliśmy na wynik. Kiedy pojawiły się dwie linie wskazujące na pozytywny wynik, objęliśmy się i płakaliśmy z radości. W tym momencie poczułam, że wszystko, przez co przeszliśmy, było tego warte. W miarę jak mój brzuch rósł, rosły nasze oczekiwania. Spędzaliśmy godziny rozmawiając o tym, jakie będzie nasze dziecko, jakie imię mu nadamy, jak urządzimy pokój. Tomasz stał się niezwykle opiekuńczy i troskliwy, zawsze dbając o moje samopoczucie i dobro dziecka. Pewnej nocy, gdy leżeliśmy w łóżku, dziecko zaczęło się bardzo ruszać. Wzięłam rękę Tomasza i położyłam na moim brzuchu, żeby mógł poczuć. Jego oczy napełniły się łzami. To niesamowite, wyszeptał. Stworzyliśmy to. Razem. W tym momencie poczułam falę miłości tak intensywną, że prawie zaparło mi dech. Spojrzałam na Tomasza i zobaczyłam w nim nie tylko mężczyznę, którego kochałam, ale ojca, którego będzie miało nasze dziecko. Mężczyznę zdolnego do wybaczania, do bezwarunkowej miłości, do stawiania czoła burzom życia z odwagą i determinacją. W miarę jak zbliżaliśmy się do daty porodu, zaczęłam zastanawiać się nad podróżą, która nas tu przywiodła. Myślałam o Karolu, o tym, jak coś, co wydawało się tak intensywne i nieodparte w tamtym czasie, okazało się tak ulotne w porównaniu z trwałą miłością, którą dzieliliśmy z Tomaszem. Nie żebym nie miała już momentów zwątpienia czy niepewności. Czasami przyłapywałam się na myśleniu, czy Tomasz naprawdę mi wybaczył, czy może głęboko w środku wciąż żywi urazę. Ale wtedy on robił coś, czuły gest, słowo wsparcia, co rozwiewało wszystkie moje obawy. Nasza rodzina i przyjaciele byli ogromnym wsparciem przez cały ten proces. Na początku, gdy wiadomość o mojej niewierności wyciekła, bo niestety, takie sekrety rzadko pozostają sekretami przez długi czas, pojawiły się oceny i krzywe spojrzenia. Niektórzy nawet sugerowali, że Tomasz powinien mnie zostawić. Ale z czasem, gdy zobaczyli nasze wysiłki w odbudowywaniu naszego związku, ludzie wokół nas stali się naszą siecią wsparcia. Moja mama, w szczególności, była wielkim źródłem pocieszenia i mądrości. Córeczko, powiedziała mi kiedyś, nie istnieje idealny związek. Istnieją niedoskonali ludzie gotowi pracować razem dla czegoś większego niż oni sami. Kropka. Jej słowa zostały ze mną, przypominając mi stale, że miłość nie jest magicznym stanem wiecznego szczęścia, ale świadomym wyborem, którego dokonujemy każdego dnia. Gdy przygotowuję się do porodu, czuję mieszankę emocji, podekscytowanie, strach, radość, niepokój. Ale przede wszystkim czuję wdzięczność. Wdzięczność za Tomasza, za jego siłę i miłość. Wdzięczność za drugą szansę, którą dostaliśmy.
Wdzięczność za życie, które rośnie we mnie, symbol naszego odnowienia i nadziei. Wiem, że wyzwania się nie skończyły. Pojawienie się dziecka przyniesie nowe napięcia i wyzwania dla naszego związku. Będą bezsenne noce, dyskusje o tym, jak wychowywać nasze dziecko, momenty stresu i skrajnego zmęczenia. Ale teraz wiem, że możemy stawić czoła wszystkiemu razem. Patrząc wstecz na tę trzydziestojednoletnią Magdalenę, która myślała, że ma wszystko pod kontrolą, chcę jej powiedzieć, życie jest nieprzewidywalne. Miłość jest skomplikowana. Popełnisz błędy, niektóre z nich bolesne. Ale to, jak radzisz sobie z tymi błędami, jak rośniesz dzięki nim, naprawdę się liczy. Moja historia nie jest o perfekcji. Jest o błędach, żalu, przebaczeniu i przede wszystkim o miłości. Miłości, która jest testowana, łamana i odbudowywana, silniejsza niż kiedykolwiek. Podczas gdy piszę te ostatnie linijki, czuję, jak dziecko porusza się we mnie. To stałe przypomnienie o przyszłości, którą Tomasz i ja budujemy razem. Przyszłość oparta na szczerości, zaufaniu i miłości, która przetrwała najgorszą z burz. Dla każdego, kto przechodzi przez coś podobnego, czy to jesteś osobą, która popełniła błąd, czy tą, która została zraniona, chcę powiedzieć, jest nadzieja. Droga nie jest łatwa i wymaga wiele pracy, ale jeśli miłość jest prawdziwa i oboje są gotowi o nią walczyć, możliwe jest przezwyciężenie nawet najgorszych kryzysów. Dziś, w wieku trzydziestu trzech lat, tuż przed tym, jak zostanę matką, patrzę na mojego męża z głębszą i dojrzalszą miłością, niż kiedykolwiek myślałam, że jest możliwa. To nie jest miłość z bajki, o której marzyłam, gdy byłam młodsza. Jest lepsza. Jest prawdziwa ze wszystkimi swoimi niedoskonałościami i wyzwaniami. To miłość, która została poddana próbie i okazała się silniejsza niż jakakolwiek pokusa czy przeszkoda. I tak, gdy przygotowujemy się do tego nowego rozdziału naszego życia, czuję spokój. Nie wiem, co przyniesie przyszłość, ale wiem, że cokolwiek się stanie, Tomasz i ja stawimy temu czoła razem. Bo nauczyliśmy się w najcięższy sposób, że prawdziwa miłość nie polega na tym, by nigdy nie popełniać błędów, ale na tym, jak wybieramy się po nich podnosić. To jest moja historia. Historia miłości, błędu, przebaczenia i odkupienia. I ona trwa każdego dnia, z każdym wyborem, którego dokonujemy, by kochać siebie nawzajem, nie pomimo naszych wad, ale z nimi. Gdy słońce zachodzi, rzucając złoty blask na nasz świeżo odnowiony taras, czuję znajome ukłucie. Dziecko nadchodzi. Patrzę na Tomasza, widzę miłość i troskę w jego oczach i uśmiecham się. Jesteśmy gotowi na tę nową przygodę. Razem.